Pływaj z głową to jest taki nasz autorski projekt nauki pływania łączony z elementami ratownictwa wodnego i morskiego i medycznego, który w programie pilotażowym realizujemy na pływalni pełnowymiarowej, sportowej w Gdańsku. Część dzieci jest z gminy Kolbudy, a część z innych szkół gdańskich.
Szkoła otworzyła się dla tego projektu, ponieważ jest to tak naprawdę w podstawie programowej też, tak? Dlatego, że mamy rozwijać wszechstronnie dzieci. Dzieci mają jak najwięcej się nauczyć w trakcie pobytu w szkole i przede wszystkim ma to być ćwiczeniowo, praktycznie, a jak najmniej teoretycznie.
Tak, dokładnie. Zaraz Was tutaj sprawdzimy, czy coś umiecie z tej pierwszej pomocy. Najpierw zrobimy ten rękoczyn na sobie, żeby zobaczyć, czy on działa. Jedną rękę sobie kładziemy na czółko, tak żebyśmy sprawdzili temperaturkę. Dwa, trzy palce kładziemy, słuchajcie, na brodzie.
Mikołaj z Pływaj z głową zorganizowaliśmy nadprogramowo w tym harmonogramie, który mieliśmy przygotowany do realizacji projektu dofinansowanego przez stronę rządową. Nasz projekt jest projektem pilotażowym, obejmuje kilkanaście dzieciaków z gminy i, co istotne, ich rodziców.
Na sali gimnastycznej. To teraz dzieci niech tu pani pomogą, a ja będę panią informować.
Telewizor to się tak naprawdę nazywa defibrylator. Powtórzycie?
Na terenie gminy Kolbudy mamy bardzo dużo jezior i dużo wody, w związku z tym dobrze jest, żeby każdy umiał pływać i każdy umiał się zachować nad tą wodą i wiedział, jak postąpić w razie czego. Też gdyby zdarzył się jakiś wypadek, gdyby dostrzegł osobę potrzebującą pomocy, żeby umiał po prostu tej pomocy udzielić i umiał odpowiednio zadziałać.
Kiedy okazało się i dotarło do dyrekcji szkoły, że my taki program realizujemy, że dzieją się takie rzeczy, o których te dzieciaki i ich rodzice z naszej miejscowości i tutaj okolicznych zaczynają głośno mówić, padło pytanie, dlaczego w szkole nie można by czegoś podobnego zorganizować. Zainteresowanie jest bardzo duże. Umówiliśmy się, że przetestujemy nasze, nazwijmy to, procedury i zorganizujemy tutaj ponadprogramową, co nie znaczy, że nieprzemyślaną i fajną dla tych dzieciaków właśnie taką imprezę, czyli będzie karetka pogotowia, są ratownicy z kaszubskiego oddziału WOPR-u. To są wszystko ludzie, którzy nieraz brali udział w tego typu zajęciach. Doskonale wiedzą, co powinni robić.
Wstajemy.
Nawet taka mała dziewczynka super sobie radzi przez taką tubę. Wcale nie trzeba mieć super głosu. Kolega, chcesz spróbować? Możesz powiedzieć, co chcesz. Odkładamy sobie tubę, bo zanim karetka przyjedzie nad jezioro, no to nie wszędzie jest dobra droga i czasami to my musimy ratować. Także też musimy umieć pomóc.
I to, co robimy, to jest no, nie tylko nauka pływania, ale również uświadamianie tych zagrożeń, które w wodzie, no niestety, tak jak słyszymy, bardzo często mają miejsce. Te dzieci w przedziale między 6-7 lat, wiadomo, że one nie będą 40 minut słuchać, co się do nich mówi, bo one po prostu się poprzewracają z nudów, a raczej poprzewracają tych, którzy próbują im na siłę coś takiego wcisnąć. Po to jest nas cała grupa mniej i bardziej doświadczonych instruktorów, ratowników i uczestników tego projektu, żeby jedni drugich uzupełniali. Przy odrobinie cierpliwości, wytrwałości i rzeczywiście odpowiednim podejściu trenera to wszystko musi się udać.